Siema, z tej strony Mikołaj. Mamy zamiar nagrać film z kolegą film. Chcemy nagrać zachód słońca. Siema. Tutaj on.
Siema, tu Headbull.
No, jesteśmy przy... Widzicie czym. I czekamy na zachód słońca.
No zachód słońca nie jest tak prawie może 2 godziny, będzie może.
No, jakbyście... I tak.
Widzimy się za... Dobra.
U nas jest 19:31. Także troszkę poczekamy sobie. A w tym czekaniu możemy po prostu porozmawiamy sobie o różnych sprawach. Czyli pierwsza sprawa, dajcie like. Druga, suba. Trzecia, wbijcie na kanał.
Headbulla.
I
Headbull KT. Link będziecie mieć.
nie no, ja tam wejdziecie, znajdziecie go. A teraz to tak. Mam zamiar prosić, pytać się, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Czyli w komentarzu jaką grę i jak byście chcieli, to
Szybko.
wbijcie na jego kanał i też mu napiszcie komentarz, co byście chcieli u niego zobaczyć. I o to chodzi, że jest 19:32 albo 1.
Mogę coś powiedzieć. Moi widzowie i Mikołaja, napiszcie, co wy będziecie chcieli w następnym odcinku.
A i sprawa do następnego odcinka. U mnie jest mała pojemność, krótki czas tego, że mogę nagrywać, także będą dwa filmy.
A u mnie będzie jeden długi.
No właśnie, także dwa filmy na raz wstawię. I nagramy drugi film, gdy będzie taki zachód słońca i co byście chcieli I jak jeden nie ogląda, ten, bo kiedyś na moim trzecim filmie ktoś napisał, że ja nie mam widzów. Kto to napisał, niech mi przyśle maila, na mail,
Tak samo.
niech napisze do mnie maila, ja mu niech zadzwoni, to podam mu taką krótką radę. Podam wam mojego maila. Albo nie. Nie będę podawał, bo jeszcze mi się...
Mogę coś od siebie dodać. Wpadajcie na mojego Instagrama, Facebooka.